Szanowni Państwo, po wydarzeniach trwających obecnie, przecież cały czas wydarzeniach na granicy polsko-białoruskiej, w warunkach napływu nielegalnych imigrantów sprowadzanych przez zorganizowaną przestępczość, żeby przełamywali polską granicę, nasi rządzący słusznie zdiagnozowali, że trzeba coś zrobić z przepisami, które uniemożliwiają żołnierzom skuteczną obronę granicy, uniemożliwiają posługiwanie się bronią. Diagnoza naszych rządzących była słuszna, no i niestety jak zwykle nie poszło za nią nic konkretnego, bo po jednym projekcie ustawy przyszła autopoprawka, po autopoprawce przyszły dalsze rozważania i obecnie w przepisach to, co szykuje nam rząd Donalda Tuska, to jest jeszcze większy chaos i jeszcze większe zamieszanie niż to, co, to, co mieliśmy do tej pory. Recepta na problemy na polskiej granicy jest bardzo prosta. Trzeba pozwolić żołnierzom używać broni. Trzeba pozwolić żołnierzom, funkcjonariuszom Straży Granicznej, funkcjonariuszom policji na to, żeby robili, wykonywali swoją pracę. To znaczy, żeby bronili w razie potrzeby siłą integralności, nieprzepuszczalności polskiej granicy. I my jako Konfederacja będziemy o to właśnie walczyć, żeby przepisy były tak proste, jak proste są w tej chwili potrzeby państwa polskiego. Żeby żołnierze i wszystkie służby mundurowe dostali jasny sygnał, że jeżeli zostaną doprowadzeni do tego, że muszą użyć broni, żeby zagwarantować bezpieczeństwo polskiej granicy, to żaden prokurator nasłany przez ministra Bodnara, żaden funkcjonariusz lewicowych organizacji, żaden, żaden minister z rządu Donalda Tuska nie będzie ich za to ścigał. Przygotowaliśmy poprawki, które zapewniają polskim żołnierzom taką pewność, tako, takie poczucie bezpieczeństwa i na Komisji do Spraw Obrony Narodowej i połączonej z Komisją Sprawiedliwości, która zaczyna się za dziesięć minut, będziemy walczyć o to, żeby te poprawki zostały wpisane i przegłosowane w polskim Sejmie, żeby stały się częścią polskiego prawa. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu europosła Grzegorza Brauna.
Polskiego posła do Europarlamentu. Z określenia europoseł mógłby ktoś błędnie wnioskować, że ja tu reprezentuję eurokołchoz wobec Polaków, a nie odwrotnie. Szanowni Państwo, jak widać, staram się nie wypadać z kursu spraw publicznych tutaj w Warszawie. Konfederacja Korony Polskiej w ramach Konfederacji Wolność i Niepodległość przychyla się zdecydowanie do tego jasnego stanowiska, które wspólnie zajmujemy w sprawie tak zwanego kryzysu granicznego. Już od lat, od lat mówimy o tym, że granica Rzeczpospolitej Polskiej nie może być kwestią umowną, fikcyjną, to nie może być tylko kontur na mapie. Żołnierz nosi broń nie od parady, strażnik graniczny Ma broni używać, jeśli to potrzebne. I uwaga, nie chodzi o to, żeby żołnierzom na coś pozwalać. Chodzi o to, żeby nie przeszkadzać im w wykonywaniu obowiązków, bo to jest obowiązkiem żołnierza polskiego stać niezłomnie na straży granic i suwerenności narodu polskiego na własnym terytorium. Tak jest, szanowni państwo, jest to żałosnym paradoksem, że przestępcy, zorganizowani przestępcy, organizowani przez obce państwa, podjudzani, ba szkoleni nawet do tego, żeby łamać polskie prawo, przekraczając nielegalnie granice, że mogą czuć się narażeni na akcje z wykorzystaniem gazu pieprzowego albo może pałki policyjnej i nic więcej. Dla porównania wspomnijmy, że na przykład Turcja, państwo poważne, państwo bardzo poważne, na swoich granicach wedle potrzeb rozmieściła karabiny maszynowe, które zaczynają działać automatycznie, jeśli w polu ich rażenia ktoś próbuje przekroczyć linię graniczną. Nie sugeruję użycia akurat takich rozwiązań na naszej granicy wschodniej, ale jest to mocny punkt, punkt porównania. Nie mają prawa i popełniają przestępstwo politycy, którzy usiłują wykręcić ręce polskiemu żołnierzowi, którzy usiłują dosłownie, a nie w przenośni, zakleić polskiemu żołnierzowi magazynek do broni, którą nosi nie od parady. To jedna kwestia. Druga kwestia taka, właśnie dlatego chcemy, żeby polska granica była dobrze strzeżona, żeby politycy zamiast mieszać się w wewnętrzne sprawy wojska, Straży Granicznej, służb, zamiast łamać zasadę konstytucyjną kontroli cywilnej nad armią, usiłują zaprowadzić cywilne dowodzenie w armii, żeby zamiast tego skupili się na tym, co do nich należy, na przykład na uprawianiu dyplomacji. Warszawska dyplomacja powinna zmierzać do uleczenia choroby u źródła, po to, żebyśmy nie leczyli tylko objawowo na granicy, kiedy już kryzys jest. Zauważmy, prezydent Andrzej Duda złożył wizytę w Pekinie, tam wysłuchał między innymi warszawianki. Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. Tak zagrali Chińczycy Andrzejowi Dudzie i mowa była w Pekinie o tym, że Chiny zaangażują się, czują się wręcz zobowiązane do zaangażowania w rozwiązywanie kryzysu na naszej granicy wschodniej. To jest oczywiście, to jest oczywista oczywistość, że Chiny mają swoje przełożenie na Białoruś, że Pekin ma swoje przełożenie na Mińsk. Jest rzeczą smutną i świadczącą o poważnym kryzysie już nie tylko granicznym, ale kryzysie polskiej dyplomacji, że musimy czekać na taki sygnał z dalekiego Pekinu, żeby kwestia dyplomatycznego rozwiązania, źródłowego rozwiązania u korzenia tego kryzysu, żeby wreszcie stanęła na agendzie dyplomatycznej. Bardzo liczę osobiście na to, że te słowa, które usłyszeliśmy z Pekinu, będą miały swoje praktyczne, korzystne dla Rzeczpospolitej Polskiej konsekwencje. A co do grzebania aktualnego rządu w ustawach, w podstawach prawnych do użycia broni i w ogóle należytego pełnienia służby na granicy państwa, to budzi to wszystko jeszcze dodatkowy niepokój, bo przecież te podstawy są. No właśnie żołnierz nie tylko może, ale ma i obowiązek używać broni w razie potrzeby, a jednak rząd Donalda Tuska z jednej strony żołnierzom przeszkadza, Ministerstwo Obrony Narodowej wypuszcza własnych żołnierzy na spalony, Ministerstwo Niesprawiedliwości niesprawiedliwie karze, represjonuje żołnierzy, którzy znaleźli się w kryzysowym momencie na posterunku, a rząd grzebie w ustawach. No trudno nie dojść do wniosku, że być może wcale nie chodzi o rozwiązanie kryzysu granicznego, ale chodzi o rozszerzone, uznaniowe podejście do tych kwestii, tak żeby wojsko mogło być użyte może nie na granicach, ale na ulicach. Może nie do stawiania zapory przed nielegalnymi imigrantami, ale być może do stawiania kordonów przed opozycyjnymi manifestacjami, których rząd może się słusznie obawiać, ponieważ polityka gospodarcza, społeczna tego rządu jest tak fatalna, że, że naturalną konsekwencją mógłby być jakiś odruch sprzeciwu, jakiś bunt, bunt społeczny, jakaś zorganizowana akcja opozycji. I tego należy się obawiać i, i dlatego Konfederacja Wolność i Niepodległość śledzić będzie te prace legislacyjne. Pan poseł Michał Wawer z tej konferencji prosto podąża na posiedzenie Komisji Sejmowej, która będzie rozpatrywać projekty zmian ustawowych, a pan poseł Michał Wawer w imieniu Konfederacji przedłoży stosowne poprawki. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże polskim żołnierzom na granicach i nie tylko.